Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu szkoleniowym na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj bardzo ciekawa historia i niezwykle interesująca partia tej oto młodej damy, dziewiętnastoletnia Nurgyul Salimova, mistrzyni międzynarodowa z Bułgarii, to jest jej tytuł męski, bo tak, tak to jest wśród kobiet, że kobiety zdobywają tytuły, zarówno mogą zdobywać tytuły kobiece, w, w, tym, w tej klasyfikacji Nurgyul jest arcymistrzynią i jest również mistrzem międzynarodowym w kategorii męskiej. No tak to jest dziwnie ułożone. Także kobiety w szachy grać potrafią. Odsyłam Cię również do pięknej partii Aliny Kaszlińskiej, w której wywiązała się tam ciekawa dyskusja również na YouTubie. No i teraz dlaczego ta historia jest taka ciekawa? Otóż ta młoda dama, która miała możliwość grać właśnie w sekcji kobiecej, wybrała jednak wyższą sekcję, czyli zagrała z mężczyznami, zagrała w kategorii Open i tam wcale nie była faworytem, faworytką, a jak zagrała? No zobaczcie to na wynikach końcowych. Zanim jednak te wyniki pokażę i kto tam brał udział w tych mistrzostwach Bułgarii w kategorii Open, chciałbym tutaj zwrócić uwagę, ranking E L O dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem, czyli wyższy ode mnie, ja nigdy takiego nie miałem. W wieku lat dziewiętnastu robi wrażenie. I tylko jeszcze tylko zwrócę na jedną rzecz uwagę, że wcale w ostatnim czasie Nurgyul nie, nie notowała jakiegoś takiego swojego piku. dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem to jej ranking aktualny, a miała już dwa tysiące czterysta dwadzieścia pięć, także można nawet powiedzieć, że ta jej kariera wyhamowała, a, a mimo to zdecydowała się grać w sekcji Open i tam jej poszło rewelacyjnie. Same mistrzostwa odbyły się w Sofii, w stolicy Bułgarii i miały zupełnie inny system niż te mistrzostwa, które odbywają się w Polsce, ponieważ tutaj zawodnicy grali systemem szwajcarskim. dwudziestu ośmiu zawodników i widać ogromną dysproporcję między pierwszym zawodnikiem, który ma dwa tysiące pięćset czterdzieści sześć elo, a ostatnim tysiąc sześćset dwanaście. Można więc stwierdzić, że szachy w Bułgarii nie są aż tak bardzo popularne. Niemniej jednak patrząc tutaj na pierwszą, powiedzmy piątkę czy dziesiątkę, no to zawodnicy no już niczego sobie, tak? Kirill Georgiew, bardzo znany arcymistrz, Petrow, Petkow, Dimitrow, Spasow, Nikołow, Rusew, to są zawodnicy na poziomie dwa tysiące pięćset. No i mamy tutaj naszą gwiazdę Salimova Nurgyul dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem, dziewiąty numer startowy. A teraz zerknijmy na wyniki końcowe. Przedstawiają się one następująco. Mistrzem Bułgarii został Kirill Georgiew. Tutaj ma napisane Federacja Macedońska, ale wydaje mi się, że być może ma podwójne obywatelstwo. No i widzimy drugie miejsce wicemistrzyni kraju, wicemistrzyni tutaj Bułgarii w sekcji Open, Nurgyul Salimova. Zobaczymy dzisiaj właśnie jej genialną partię. No i tak jak to widzicie tutaj w Szwajcarze, no nie zawsze ci arcymistrzowie są gdzieś tam w samej czołówce. siedemnaste miejsce dopiero Rusew, Krasimir, A gdzieś tam przed nim zawodnicy nawet poniżej dwieście elo. W Polsce to jest tak, że gramy systemem pucharowym, szesnastu zawodników, którzy bije się między sobą no, takim, takimi mini meczami. Kiedyś ten system moim zdaniem był lepszy, czyli dziesięciu zawodników, każdy grał z każdym i no, teraz on jest bardziej widowiskowy, bardziej pod publikę. No, czasy się też troszeczkę zmieniają, pokazuje to między innymi sam Magnus Carlsen, który w ostatnim czasie sam stwierdził, że nie będzie grał w szachy klasyczne, no bo już troszeczkę powoli go to nudzi i nie ma, nie ma takiej motywacji. Także chyba idzie to wszystko w kierunku takim, żeby skrócić jednak to tempo gry. Zanim przejdziemy tutaj do analizy partii, zerknijcie jeszcze na ten artykuł z Chessbase. Tutaj autor podkreśla właśnie, że no, gwiazda Nurgyul świeciła w tym turnieju bardzo jasno. Widzimy ją na fotkach. Tu widzimy no, doświadczonego Georgiewa i młodziutką Nurgyul Salimową. Ten pojedynek z Lachezarem dzisiaj przeanalizuję właśnie na kanale. Naprawdę były niezłe fajerwerki w obronie sycylijskiej w wariancie Najdorfa. Od razu Nurgyul była brana tam na wywiady, między innymi Agadamator. Agatmator, zawsze, zawsze mam kłopot z wymówieniem tego, tego najpopularniejszego streamera, też już wziął tutaj pod analizę. I jeszcze tylko zerkniemy sobie tutaj na, na to, z kim grała, a zerknijcie, to, to nie był przypadek, tak? Co, co runda praktycznie arcymistrz, na dziewięć pojedynków sześć arcymistrzów, między innymi wygrała z Rusewem, z Dimitrowem, przegrała z tym mistrzem Georgiewem. Ten pojedynek przeanalizujemy, remis ze Spasowem, także no, warto bić się z teoretycznie lepszymi zawodnikami, no bo się ma po prostu też mniej do, mniej do stracenia, tak? Więcej na pewno można w tym, w tym zyskać. Także moi drodzy, zachęcam teraz do zostania, do zobaczenia nagrania do samego końca. Teraz obrona sycylijska i zobaczycie fajerwerki w wariancie Najdorfa. Białym kolorem Nurgyul Salimova, czarnym Lachezar Jordanow. No i tu nawet troszeczkę wyższy ranking zawodniczki dwa trzysta osiemdziesiąt siedem kontra dwa trzysta trzydzieści pięć i partia rozpoczęła się tak. cztery C pięć, obrona sycylijska, najpopularniejszy debiut obecnie na świecie, skoczek F trzy, D sześć, D cztery, C D cztery, koń D cztery, skoczek F sześć, skoczek C trzy i mamy wariant Najdorfa. E, chyba najpopularniejszy sycylijski wariant. W ogóle Sycyl, Sycyl jest tak rozbudowany, jest tam, można pisać po prostu książki na temat każdego wariantu. E, no ja bardzo lubię zresztą ten, grać to czarnym kolorem, e, no ponieważ daje więc dużo możliwości zaostrzenia gry i gry na wygraną. W wariancie głównym mamy posunięcie goniec G pięć, ale zerknijcie, jak wiele możliwości, z jakimi możliwościami w tej sytuacji się czarnym kolorem spotykałem. Między innymi zawodnicy grali klasycznie goniec E trzy. Grali też posunięcie G trzy po, A, po tym klasycznym ruchu A sześć w Najdorfie. Spotykałem się nawet na internecie w ostatnim czasie z H trzy. Często moim juniorom grają zawodnicy goniec E dwa.
Jest goniec C cztery, który lubił, lubił Robert Fischer. Jest A cztery, które za-, można zastopować. Czasami zdarzały się takie babole, czyli goniec F cztery i po E pięć zawodnicy tracili figurę. To oczywiście no, mniej doświadczeni. Bardzo ostatnio na modzie w-, zyskał ten wariant skoczek B trzy, tak zwany wariant Bartla, który też zastosował go z powodzeniem na jednym, na jednych z znaczących turniejów. No a w ostatnim, w ostatnio posunięcie w modzie, które, z którym też się spotkałem, jest posunięcie H cztery. Także tutaj można eksperymentować, można grać wiele możliwości. Ja oczywiście polecam klasykę, czyli goniec na G pięć. Tak też zagrała Nurgyul. Tu poszło skoczek z B na D siedem, hetman E dwa. Miałem wrażenie, że miała to zawodniczka przygotowane, aczkolwiek z przebiegu partii później to tak nie wynikało, że wydaje mi się, że jednak grała samodzielnie, bo popełniała też takie małe, drobne błędy, które, które myślę, że silnik by po prostu od razu wyprostował. Hetman E dwa. Tutaj klasycznymi ruchami hetman E dwa nie jest jakimś takim ruchem, który się narzuca, no bo przecież blokujemy gońca. Cel oczywiście jest prosty, zrobić szybko roszadę, no i ruszyć, ruszyć tutaj do ataku. Między innymi dlaczego stawia się hetmana na polu E dwa? Ano po to, że mamy możliwość zagrania G cztery i hetman od razu tego pionka też broni. Tutaj klasycznie można odpowiadać oczywiście gońcem C cztery albo można odpowiadać F cztery i te ruchy są częściej spotykane w bazie. Poszło hetman E dwa, na co tutaj Jordanow E sześć, długa roszada, hetman C siedem, tutaj oczywiście wieża automatycznie jest na linii z hetmanem, czyli hetman od razu powinien z tej linii schodzić. No i białe ruszają F cztery, B pięć i tutaj na przykład, po czym wnoszę, że zawodniczka mogła grać samodzielnie, no między innymi F pięć nie jest najlepszą jakąś kontynuacją w tej pozycji. Myślę, że spokojniejsze A trzy i wstrzym-, przytrzymanie tutaj tej możliwości zagrania B cztery, żeby później jednak ruszyć z tym pionkiem F pięć, było jednak bardziej solidne. W partii poszło F pięć i zaczęły się komplikacje. Czarne odpowiedziały dobrze B cztery. Mogły też zagrać troszkę spokojniej w stylu posunięcia E pięć. W tych pozycjach oczywiście bardzo ważne jest, żeby pilnować pole D pięć, tak? Czyli jeżeli na przykład byłoby goniec bije, skoczek bije, no to na szczęście dla czarnych nie ma wejścia konia na pole D pięć, tak? Dlatego E pięć też, też jest po prostu najzwyczajniej w świecie dobrym ruchem. W Sycylu to pole D pięć jest kluczowe, dlatego na przykład można teraz kontrolować je w taki sposób jak ruchem goniec na B siedem. Tu czarne się nie patyczkowały, od razu pojechały B cztery, ale Nurgyul też grała ostro. F na E, B na C i od razu widzimy, że no sporo się tutaj wydarzyło na szachownicu. Po, po E bije na D siedem z szachem, jeszcze białe tego tutaj nie mogły odbić.
Nastąpiło posunięcie skoczek, skoczek bije na D siedem. Zresztą, czy białe chcą odbijać tutaj na polu C trzy? To też jest taki dylemat często zawodników. Raczej nie chcą, tak? No bo co nam daje odbicie? Jeżeli my odbijemy, hetman odbije, to tylko są problemy, tak? Jest jakaś możliwość tutaj. Jeżeli na przykład popchnie się pionka, no to goniec, goniec z pola F osiem jest w stanie wejść na pole, na pole A trzy. Są kolejne problemy. Ja często mówię, że hetman C cztery, takie zbicie pionka na B dwa czasami powoduje, że to pionek jest osłoną naszego króla. Oczywiście sytuacja musi być tutaj sprzyjająca, tak? No bo jakby tutaj jakieś skoczki weszły na te pola, to wcale ten król na polu B jeden nie jest bezpieczny. Aktualnie jednak jest. W partii poszło skoczek C pięć. Mimo wszystko czarne powinny tutaj, Jordanow, zawodnik, powinien to uprościć tą sytuację, żeby ten, ten materiał trochę zszedł z szachownicy. Także bicie, bicie, ustabilizowanie posunie, posunięciem skoczek E pięć, goniec D pięć, wieża B osiem. Wydaje mi się, że spokojnie tutaj czarne mają swoją dobrą grę, tak? Nawet, nawet nie boimy się zagrać tutaj posunięcia goniec E siedem, goniec bije E siedem, król bije E siedem, ponieważ możemy się deroszować, kiedy hetmana nie ma na szachownicy. W partii poszło inaczej, skoczek C pięć, no i ten hetman tutaj, jak zobaczycie, odegra pierwsze skrzypce. Nastąpiło od razu posunięcie E pięć. To cechuje właśnie bardzo e, młodych zawodników, że oni grają bardzo agresywnie, bardzo do przodu. E, tak bym powiedział, troszkę nawet nie szanują tych starszych zawodników, oni po prostu no, grają nowoczesne szachy, tak? Czyli jak chcesz, chcesz wygrać z lepszym zawodnikiem, to nie strategicznie, tylko właśnie taktycznie. Także tutaj ostre, ostre granie po E pięć to zostało przyjęte i tutaj pierwszy z wykrzykników, skoczek bije P pięć, brawo dla Nurgyul Salimowej, która znalazła ten motyw. Tutaj nie chodzi, że po A bije B pięć my zbijemy na B pięć, bo to na szachu nic nie zrobimy, po prostu jest zwyczajny goniec na D siedem. Ale chodzi o to, że skoczek tak naprawdę przesłaniał wieżę. Wieża tylko patrzyła do tego momentu, a wieża chciała patrzeć dalej. Po tym ruchu, po tym ruchu Nurgyul zauważyła coś, czego nie zauważył przeciwnik, czyli jest posunięcie hetman D pięć. No i teraz co nam grozi? Grozi zdobycie wieży i grozi hetman na D osiem. Jeżeli byłoby na przykład jakieś posunięcie wieża B osiem, no to po prostu mat, szach, bicie i mat na D osiem kończy pojedynek. W partii oczywiście to zawodnik dostrzegł, to partia klasyczna, czyli ta, takich błędów się nie popełnia. Skoczek D siedem, no i białe zdobyły tym samym jakość, a przy tak dużym niedorozwoju czarnych figur jest to, no powiem szczerze, no spora, spora przewaga, ale to jeszcze jest za mało, żeby tą partię wygrać. Po gońcu C pięć chwilę się zastanów, jaki kolejny wykrzyknik znalazła tutaj zawodniczka. To jest pozycja z typu przytrzymaj króla przeciwnika. Jeżeli teraz białe zagrałyby coś spokojnego w stylu, no nie wiem, goniec E dwa, goniec D trzy, to co czarne zrobią? Czarne po prostu zroszują i nagle się okaże, że ten król jest mega bezpieczny. On jest tutaj świetnie obstawiony, a tak jak wspominałem wcześniej, tutaj naprawdę może być dużo nieprzyjemności, tak? Skoczek chciałby trafić na jedno z tych dwóch pól.
Goniec, jeżeli mu się uda i stanie na E sześć i jeszcze połączy się na przykład z wieżą na A osiem, naprawdę robi się pozycja tragiczna. Dlatego wracając do tej pozycji, trzeba króla przytrzymać za wszelką cenę. Wieża bije D siedem, świetne poświęcenie jakości. Jeżeli zbiłby to hetman, no to tutaj oczywiście zawodnicy młodzi ćwiczą taktykę, ćwiczą kombinacje. Te książki między innymi służą właśnie do tego, żeby, żeby takie, takie taktyki znajdować. Goniec bije B pięć, kolejny motyw odciągnięcia. Jeżeli to hetman przyjmuje, no to po prostu jest mat na polu C osiem. Także tutaj zawodniczka dużo widzi, dużo rozumie w tej pozycji. Na wieżę D siedem po prostu trzeba to przyjąć królem. I zaczyna się jaźń wędrownicze. Król zaczyna wychodzić. Sporo było takich nagrań na kanale. Goniec bije na B pięć i zapraszamy do góry. Król na E sześć, goniec na C cztery. Jeszcze jedno zaproszenie, tym razem na wyższe pole. Co by się stało, gdyby król wrócił na niższe pole, czyli na pole D siedem? Automatycznie wchodzi nam wieża do gry. Co jest ciekawe w tej pozycji, zerknijmy sobie na nią tak z punktu widzenia punktowego, z punktu punktowego. Pięć pionków po stronie czarnego koloru, cztery pionki po stronie białego koloru. Materiał jest taki sam, dwa gońce, dwa gońce, wieża, wieża, hetman, hetman. Tylko zwróćcie uwagę, jakim dużym niebezpieczeństwie jest król, ten król, a jak tutaj bezpieczne schronienie, bo tutaj można powiedzieć, że deszcz pada, tak? Ale tutaj jest sucho na tym polu i to królowi wystarczy. Wystarczy mu jedno bezpieczne pole. Na gońca D cztery jest po prostu szach. Jeżeli hetman się zasłoni, to oczywiście goniec B pięć z wygraną. A jeżeli król pójdzie w tej sytuacji do góry, no to ta pozycja jest po prostu naszpikowana taktyką. Wieża bije D cztery, moi drodzy, otwieramy drogi do króla po E bije D cztery, goniec F cztery, czarne pola, motyw rożna, bierzemy hetmana i wygrywamy. Dlatego też zawodnik tutaj nie cofnął się na pole D siedem, wybrał górne pole, czyli pole F pięć. Kolejny wykrzyknik, kolejne mocne posunięcie H cztery, wcale nie musimy odchodzić gońcem. Tutaj wręcz chodzi o to, żeby przeciwnika jakoś tak właśnie podomykać. Już grozi między innymi posunięcie hetman F trzy na, na jakieś takie posunięcie w stylu, w stylu H sześć. Zawodnik odpowiedział od razu posunięciem król G sześć, no i wszystko co ma Nurgyul Salimova rzuca do ataku, posunięcie G cztery. To oczywiście po to, żeby domknąć siatkę matową. Nie ma możliwości zagrania goniec bije G cztery, no bo skonsumujemy wieżę z hetman i przede wszystkim nic nie grozi w tej pozycji białemu królowi. Także bierzemy wieżę, a, a problemy na królu zostają. Gdyby było jakieś posunięcie w stylu F sześć, to, no to tutaj też nie ma okienka, tutaj też nie ma ewakuacji, hetman E cztery rozstrzyga. Podobnie zresztą jest na H sześć, jest podobnie, też jest posunięcie hetman E cztery z problemami. Zawodnik w tej pozycji zagrał wieża F osiem, goniec D trzy, F pięć, bicie i tutaj zbiła wieża. I kolejna ciekawy, ciekawy, kolejny ciekawy fragment, jeżeli zbiłby to w tym momencie goniec, no to mamy świetne posunięcie hetman na G dwa. Bardzo mi się podoba tutaj ta, Ta gra po tych liniach i prze-, przekątnych, tak? Pamiętamy, że hetman był tutaj, gdzieś tam się wślizgnął. Mamy też taki specyficzny atak, atakując, robiąc ruch do tyłu, tak? Też można atakować. Właśnie jest to takie posunięcie wracające, hetman na G dwa. Kiedyś taki ciekawy artykuł właśnie stworzył Jacek Tomczak, arcymistrz, w którym właśnie ruchy do tyłu powodują, że możemy atakować do przodu. Hetman G dwa świetna. I tutaj na przykład jeżeli byłoby goniec na D trzy, no to jaka była idea tego posunięcia hetman G dwa, że po prostu można zagrać goniec D osiem, szach, bierzemy sobie hetmana. Gdyby było jak na przykład jakieś inne posunięcie w stylu król F siedem, to znowu taktyka. Hetman na D pięć. Jeżeli król wróci na to pole, to patrzcie na to. Hetman E sześć. Piękny domykacz w tej pozycji, tak? Zbić nie można, bo jest, bo jest związanie, a na wieża F sześć mamy kolejne związanie, możemy zagrać po prostu w taki sposób. No naprawdę tutaj taktyka na taktyce. Dlatego zawodnik po, jeszcze raz wrócę, po tym zbiciu po prostu odbił wieżę. I tutaj w zasadzie już bez jakiegoś tam większego wysiłku Salimova to wygrała. Goniec zbił, król to zbił w tym momencie. Nastąpił szach, król poszedł na E sześć, hetman się scentralizował, atakuje pionka. Poszło goniec na D cztery, hetman zbił na H siedem, król poszedł na D pięć, hetman na D trzy, goniec na E sześć, goniec na E trzy. To też jest ważne, jeżeli widzisz, że u przeciwnika jest para gońców, to postaraj mu się chociaż jednego wymienić, bo wtedy łatwiej ci się ustawiać z pozostałymi rzeczami. Hetman A siedem, nadzieja, oczywiście nadzieja jest taka, hetman na A dwa, ale zawodniczka do tego ruchu nie, nie, nie dopuściła po prostu. Najpierw wymiana, później nastąpiło posunięcie wieża na E jeden, co też krępuje ruchy króla w tym momencie, no bo musi gońca bronić. Goniec cały czas na F siedem, żeby cały czas tutaj próbować zamatować na tym polu, no ale zobaczcie, szach, król D sześć, grozi oczywiście to posunięcie, no ale białe są na ruchu. I teraz świetnie tutaj to zrobiła zawodniczka ze swojej słabości, tak naprawdę to jest słabość, punkt A dwa jest słabością, zrobiła ogromny atut i zagrała posunięcie A cztery. Plan prosty, żeby ten pionek, pionka po prostu promować. Po gońcu D pięć znowu widzimy, w jakim bezpiecznym tutaj schronieniu, w jakim hotelu zameldował się król, a w jakim przytułku czarny król. No i to, to, to się po prostu zemści. Hetman B cztery, król C sześć i na wieża E siedem Jordanow po prostu złożył broń. Na jakieś takie próby w stylu hetmana na A sześć my możemy spokojnie zbić sobie wieżę na G siedem z taką groźbą. Tego się absolutnie nie boimy, bo możemy na samym końcu zbić tego pionka i tutaj już gróźb nie ma. Ze strony czarnych oczywiście, a ze strony białych jak najbardziej są. Grozi jakaś gra po szóstej linii, grozi jakiś e, wymiana w ogóle hetmanów też jest najprostszym sposobem do wygrania. Hetman B pięć, e, po, po, po prostu ten pionek wygrywa. E, Także piękna partia, e, ogromny sukces młodej zawodniczki.
Co, co po raz kolejny pokazuje, że zawodniczki grać potrafią. Nieraz przekonałem się to na własnej skórze. Jest ich oczywiście zdecydowanie mniej. W dorosłym życiu to, to proporcje są, no nie wiem, na sto, na sto, sto zawodników gdzieś tam na turniejach czasami przypada pięć kobiet tylko. No niestety, no ale takie, takie są szachy, że to jest jednak domena. Częściej jednak grają panowie, widzę to też w przedszkolach, to też na, na, na dziesięć osób, no to osiem, osiem chłopców, dwie dziewczynki. Także każda, każda zawodniczka, dobra zawodniczka jest na, na wagę złota. Ogromne gratulacje, piękny sukces, piękna partia. No i mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zachęcam do subskrypcji, do zapoznania się z ofertą moich książek, kursów i do zobaczenia do kolejnego nagrania. Cześć.